Tu dzieci mają głos!
Sami opowiadamy o książkach.
I nie tylko! Dziś ym, książka Tata Oli przeklina, wydawnictwo dwukropek.
Cześć.
Cześć.
O czym jest kolejna książka z cyklu przygód Tata Oli?
Ym, o, o tym jest, że ym, tata, tata Oli ym, ciągle przeklinał. No i, no i, no i jej kolega przeklinał, bo w domu nie mógł, bo zrobili jego rodzice takie pudełko, że, ym, że jak przeklina, to wtedy musi dać pięć złotych. No i, no i ta Ola postanowiła zrobić coś takiego samego.
U siebie w domu. A jaki był cel tego zbierania opłat za przeklinanie?
Na taki park ym, chciała się wybrać z rodziną do parku rozrywki.
Postanowiła, że tak zarobi pieniądze na ten park rozrywki.
Tak, no i, no i tata jak przeklinał, mama przeklinała, to wtedy musieli wrzucić y, do, do tego pudełka pieniądze. No i zrobiła te pudełko tak, że wzięła pudełko po puda, po butach, pomalowało na fioletowo te pudełko i, i, i napisała tam opłata za prze, przeklinanie. No i, no i tak mama nie mogła znaleźć kluczyków, to mu, i, przekli, i przeklnęła, to musiała wrzucić pięć złotych.
Słuchaj, a czy przeklinanie to jest, myślisz, taka dobra, czy raczej zła cecha ludzi?
Mm, moim zdaniem to jest zła cecha ludzi, bo, bo nie powinno się tak przeklinać.
To jest brzydko.
Tak, bo przeklinanie nie jest do tego, żeby, żeby ciągle to mówić, bo to jest bardzo brzydko, bo to jest bardzo brzydko tak mówić.
Tak, ale dorosłym w wielu sytuacjach, kiedy nie potrafią sobie z czymś poradzić albo wyrazić swoich emocji, no to właśnie tak mówią takim brzydkim językiem.
No tak, i to jest bardzo niegrzeczne. A, a dzieci potem się tego uczą, jako dorośli też tak mówią, a potem je, ich dzieci to samo robią, a potem tak dalej, tak dalej i tak w kółko.
I same przekleństwa.
No tak, potem na ulicy ktoś powie przekleństwo, to, to potem się robi afera.
<laughs> Słuchaj, a taki pomysł opłata za przeklinanie, to jest, myślisz, to co zrobiła Ola, to jest fajna sprawa?
Tak, bo na przykład jak ktoś przeklina, no to to jest bardzo nieładnie. I na przykład jak ktoś będzie wrzucał pieniądze z, ze swoich pieniędzy, to wtedy To wtedy może mu się odechcieć po prostu przeklinać.
Tak, dwa razy się zastanowi, zanim zacznie przeklinać.
Tak. No i właśnie chciałam jeszcze wspomnieć, że są bardzo ładne ilustracje i bardzo, i bardzo starannie zrobione. No i, no i tekst bardzo śmieszny.
W ogóle Tata Oli jest przekomiczny, zawsze z takim dużym dystansem te książki pisane. Postać Edzia oczywiście również się pojawia,
Tak, postać Edzia jest najśmieszniejsza, bo on to w ogóle, on to w ogóle jest bardzo śmieszny i wszystko robi. I autor tej książki napisał, żeby on chociaż był taki śmieszny. No i on bardzo lubi się brudzić.
<laughs> jak każde dziecko.
No, tylko Ola to się trochę nie brudzi w tej książce.
Książka napisana z humorem, zabawnie, z dystansem. Czy poleciłabyś ją innym dzieciakom? I dlaczego?
Bym poleciła tą książkę wszystkim dzieciakom z mojej szkoły, dlatego, bo jest śmieszna, fajne ilustracje, można się dużo pośmiać i można czytać to z rodziną.
O, to też jest ważne.
No, no, to jest bardzo ważne, więc, ym, więc bym poleciła wszystkim dzieciakom tą książkę.
Dziękuję Ci bardzo.
Proszę, pa!